Turniej czterech skoczni, edycja siedemdziesiąta druga. Gdy dwa lata temu zaczynałem ten odcinek, powiedziałem, że mówiąc, że jest słabo i niestabilnie, to tak jakby nic nie powiedzieć. W tym sezonie nie liczyłem na nic, a parę razy się mile zaskoczyłem. Cześć Państwu, Rudek z tej strony, poturniejowy H S, który mam nadzieję, że nie będzie jakoś bardzo opóźniony. Lecimy. Na sam początek chciałem podziękować Aleksemu za pomoc, bo gdyby nie on i jego wkład w ten odcinek, to mogłaby wyjść to równie późno jak rok temu. Na szczęście chyba tak nie jest. Na czas turnieju ten segment zmieniłem, bo wiecie co, nie będę tutaj liczył punktów w Pucharze Świata, bo zajęłoby mi to gdzieś ze trzy lata. W zamian za to przytoczę wam kilka statystyk dotyczących Polaków na tym turnieju. Polacy łącznie stanęli pięćdziesięciokrotnie na podium turnieju czterech skoczni, licząc oczywiście i dwudziesty i dwudziesty pierwszy wiek. Co do trzeciego tysiąclecia, to Kamil Stoch jest trzecim najlepszym skoczkiem w historii turnieju czterech skoczni. Jak wiecie, wygrał go trzykrotnie. Polska z pięcioma zwycięstwami znajduje się na piątym miejscu w drużynowym rankingu wszechczasów turnieju czterech skoczni. Kamil Stoch jako szósty skoczek w historii wygrał co najmniej siedem konkursów i dzierży właśnie szóstą lokatę z nie byle kim, bo z samym Matti Nykänenem. Zaś Dawid Kubacki jest dziewiątym najlepszym skoczkiem w historii, jeżeli chodzi o podia poszczególnych konkursów w turnieju. Czy z perspektywy francuskich skoków jest szansa na chociażby jeden punkt Valentin Fauberta w tym sezonie? Francuzi mają kilka ciekawych nazwisk w juniorskich rocznikach, jednakże jest pewien problem, a mianowicie nie wiemy, jakie umiejętności posiadają trenerzy, którzy będą chcieli później wypchnąć ich jako seniorów. Jules Chervet, Sebastian Woodbridge, czy tak jak wspomniałeś tutaj w komentarzu Valentin Foubert, mogliby być dobrymi skoczkami, gdyby trafili na szkoleniowców, jakich mieli de Comsevoix, Lazzaroni, czy chociażby Chedal. A czy jest szansa na jakiś punkt? Szansa? Jak zwykle jest. W jego przypadku pewnie w jakimś słabo obsadzonym konkursie, ale liczmy na to, aby do tego doszło. Fajnie by było, jakby Francja była sklasyfikowana w Pucharze Narodów, chociażby z tym jednym małym punkcikiem. Zawsze to jakiś sukces. Czy Jakuba Wolnego można porównać do Roberta Matei? Na chwilę obecną niestety lub stety tak. Fakt, obu tych panów dzieli wiele, ale jeszcze więcej łączy. Mateja po świetnym sezonie zero zero jeden miał już tylko kilka przebłysków, a Kuba Wolny po kapitalnej dla niego kampanii osiemnaście dziewiętnaście nigdy nie zawitał na ten sam poziom. Szkoda, bo taki pomost między starszyzną a juniorami, którzy na początku zeszłego roku bili się o medale Mistrzostw Świata Juniorów, jest nam potrzebny. Po pierwsze dla utrzymania publiki i sponsorów, a po drugie dla promocji tej dyscypliny w kolejnych pokoleniach. Turniej czterech skoczni nieprzerwanie od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku rozgrywany jest na czterech tych samych obiektach. Schattenberg Schanze lub jak to woli Orlen Arena w Oberstdorfie, Grosse Olympia Schanze w Garmisch-Partenkirchen, Bergisel w Innsbrucku i Paul Auserleitner Schanze w Bischofshofen. Góra Cieni jest uznawana za kolebkę bawarskich skoków narciarskich. Pierwsze skoki oddawano tu już przed tysiąc dziewięćset dziewiątym rokiem. Partenkirchen istniała kiedyś nie tylko skocznia olimpijska. Przed skocznią zbudowaną w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku na Igrzyska Olimpijskie w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku istniały tu również skocznie Kosielberg, Gudiberg i Hausberg. Podczas konkursu olimpijskiego wokół obiektu zgromadziło się około sto tysięcy widzów, co jest niepobitym do dziś rekordem publiczności w G A P A. Bergisel w Innsbrucku ma za to burzliwą historię ze śmiercią w tle. Zanim jednak powstała w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku, dziewiętnaście lat wcześniej wybudowano pierwszą skocznię Husselhof. Obiekt imienia Paula Auserleitnera powstał w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku. Wcześniej przez dwadzieścia lat skoczkowie mogli korzystać z czterdziestometrowej Wasserfallschanze. Przed turniejem czterech skoczni liderem klasyfikacji generalnej nadal był Stefan Kraft, który lekko spuścił z tonu i po czterech pierwszych wygranych zaczął plasować się na innych miejscach. Do niemiecko-austriackiego turnieju przystępował z sześciuset sześćdziesięcioma dziewięcioma punktami i dwustu dwudziestoma dwoma punktami przewagi nad drugim Andreasem Wellingerem. Najwyżej z Polaków był dwudziesty drugi Piotr Żyła. Allgäu Arena, Schattenberg Schanze, czy jak to woli Orlen Arena w Oberstdorfie. Przywitała nas mało zimową pogodą. Szczerze to szkoda, że takich zim pełnych śniegu nie uraczymy nawet u podnóża Alp. W polskim sztabie zmiana. Mark Nolke został zastąpiony przez Wojtka Topora, który znany jest z tego, że raz jest dobrym ziomkiem Stocha, dwa stał obok Kruczka w słabym dla nas sezonie piętnaście szesnaście i trzy coś tam mądrego gadał w Eurosporcie. Odsunięcie Niemca było błędem? Moim zdaniem nie. Przyjście Topora było dobrym posunięciem? Moim zdaniem też nie, ale czas pokaże. Chłop wiedzę ma, więc może być dobrze. Wracając do zawodów, pięćdziesięciu ośmiu skoczków na starcie. Bida z nędzą jak nic, proszę pana.
Do Polaków dołącza Zniszczoł, który klepnął naszym w kontynentalu szóste miejsce, a jednym z debiutantów jest Kaimar Wagul z Estonii. Pierwszą serię treningową wygrał Kobayashi przed Wellingerem i Kraftem. Polacy standardowo jak na ten sezon, choć dziewięćdziesiąt dziewięć i pół metra Wąska boli w oczy. Drugą rundę wygrał też Kobayashi, a Kraft i Wellinger zamienili się miejscami. sto trzydzieści osiem i pół metra Austriaka wyglądało świetnie. Polacy tym razem uplasowali się w czterdziestce. Więc brawo panowie, no i tak dalej, i takie tam, nie? sto trzydzieści pięć metrów pozwoliło Wellingerowi wygrać kwalifikacje przed Geigerem i Peterem Prevcem. Wszyscy Polacy zdołali awansować do konkursu, dzięki czemu w K O mogliśmy zobaczyć takie pojedynki jak Żyła z Tejtem Francem, Kubacki z Pajerem, Bresadola z Granerudem, Kot z Fettnerem, Stoch z Kosem, Wąsek z Ryoyu Kobayashim. Dzień później w próbnej przed zawodami podopieczni Widhölzla urządzili sobie chyba Mistrzostwa Austrii. Wygrał Herl przed Kraftem i Fettnerem. Polacy bardzo słabo. Gdy przyszła pora do systemu pseudopucharowego, spalili się Franz czy Pajer, dzięki czemu Żyła i Kubacki mieli pewne miejsce w drugiej rundzie i to na farcie. Następne skoki były już dużo dalsze i można powiedzieć, że przyzwoite, choć nie brakowało sensacji. Halvor Egner Granerud, którego skokiem dwanaście miesięcy temu się zachwycałem, odpadł w parze z Gio Bresadolą. Kos próbował z konkursu wywalić Stocha, jednak Polakowi udało się utrzymać w konkursie. Był czwartym szczęśliwym przegranym. Podobna sytuacja z Danielem Tschofenigiem. Parę z Amanem przegrał, ale w drugiej serii skakał. Świetne próby oddali również Ren Nikaido, Marius Lindvik i Philipp Raimund. Po pierwszej serii górą był Wellinger, który wyprzedzał Kobayashiego i Geigera. Wiatr z reguły z tyłu, ale ze zmienną siłą. Czołówka tego sezonu jednak dała radę. Drugą połowę zawodów świetnymi skokami otwarli Bresadola, Żyła i Kubacki. Przyzwoicie spisali się również Tschofenig i Stoch. Wszystkich przebił jednak Peter Prevc, któremu sto trzydzieści osiem metrów dało jedenaście pozycji awansu. O podobnym awansie może mówić Lovro Kos, który wykorzystał fakt, że późniejsi skoczkowie skakali w gorszych warunkach i z trzynastej pozycji prawie otarł się o podium skokiem na sto trzydzieści dziewięć i pół metra. Na podium zmian nie odnotowano. sto dwadzieścia osiem metrów dało Wellingerowi pierwsze zwycięstwo w tym sezonie i koszulkę lidera turnieju czterech skoczni z notą trzysta dziewięć i trzy dziesiąte punktu. Trzy oczka przewagi nad Kobayashim i dziesięć i cztery nad Kraftem. Najlepszy z Polaków siedemnasty Stoch. W Sylwestra w cieniu kobiecego turnieju dwóch nocy sześćdziesięciu czterech panów stawiło się do walki o pięćdziesiąt miejsc na noworoczne zawody na Grosse Olympiaschanze. Wśród debiutantów mieliśmy Francuza Julesa Chervet. Zanim jednak eliminacje i przymiarki do K O, dwa zapoznania z obiektem wygrał Wellinger. Pierwszą przed Kobayashim i Prevcem, drugą przed Fettnerem i Aignerem. Dla tych, którzy zastanawiali się, jak Kraft poradzi sobie ze swoim największym demonem, to był odpowiednio siedemnasty i czwarty.
Wśród Polaków błysnął Zniszczoł, który był odpowiednio dwudziesty drugi i dwudziesty. Eliminację zgarnął Lanišek przed Wellingerem i Fettnerem. Czterech naszych mogło skakać w noworocznej batalii. Dość słabo, jak na ten sezon, Niemcy. I dzięki temu mieliśmy okazję zobaczyć takie pary jak Walto z Paszkę, Stocha z Granerudem, Geigera z Insamem, Laje z Koudelką czy Raimunda z Sundalem. Andrzej skakał w parze z Żyłą, który fartem w postaci dyskwalifikacji Domena Prevca dostał się do konkursu. W nowy rok byliśmy torpedowani na X-ie wiadomościami o nowych kombinezonach Polaków. Miało być dobrze, o czym miała świadczyć wysoka pozycja Aleksandra Zniszczoła w serii próbnej wygranej przez Jana Herla. Zawody punktualnie o godzinie czternastej rozpoczął Kasperi Valto, który przegrał minimalnie z Piusem Paszkę. Dwa skoki za sto trzydziesty metr przyniosły szybką korektę najazdu. Bo przecież panie, jak jeszcze nam Valentin Foubert sto czterdzieści pięć metrów skoczy i co wtedy? Co my wtedy poczniemy? Przecież tata Zuzanny musi mieć rekord. A propos naszego króla lata. To się chłop odbił z buli i przerżnął z Forfangiem, który jeszcze dzień wcześniej przytulał się z Aigro. <laughs> Dużo lepiej Zniszczoł, który pokonał Kytosaho i Stoch, który wygrał z Granerudem. Norweg długo był piątym lucky loserem, ale wykolegował go z drugiej rundy Piotrek Żyła. Warte odnotowania są skoki Kosa, Laje, Lindvika i Raimunda, który byłby dużo wyżej, gdyby nie słaby odjazd po lądowaniu. Kraft dał radę i sto trzydzieści trzy i pół metra dało mu ostatecznie szóste miejsce. Liderem na półmetku był Ryoyu po świetnej próbie na sto trzydzieści siedem metrów. Drugi Herl, trzeci Lanišek. Tracili do niego niewiele, więc mogło to zwiastować emocje w drugiej rundzie. Tą znowu super skokiem otworzył Gio Bresadola. Skaczący niedługo po nim Zniszczoł i Stoch również skoczyli nieźle. Pretensje tylko do siebie mógł mieć Żyła, gdyby tylko dobrze odjechał sto trzydzieści siedem i pół metra po lądowaniu. Włoch prowadził po pierwszej dziesiątce do momentu, gdy pod sto czterdziesty metr skoczył Raimund. Tym razem wylądował to dużo lepiej, co dało mu pięć pozycji awansu. Kolejnym skoczkiem z daleką próbą, ale słabym lądowaniem był Michael Hayböck, choć dzięki odległości i tak awansował na ósmą lokatę. Wiatr kręcił, co powodowało loterię. Słabe skoki Laje i Zajca pozwoliły do top dziesięć awansować również Peterowi Prevcowi. Kraft wytrzymał presję i wiatr wiejący ze wszystkich stron świata i skończył zawody na szóstym miejscu. Tak jak w sezonie, w którym wygrał turniej czterech skoczni. Jego niezadowolona mina po udanej drugiej próbie Fettnera jest znamienna. Chyba się chłopaki nie lubią. Niby dał sobie radę, ale no tak nie do końca. Drugą próbę zepsuł Herl, co dało Wellingerowi podium i najwyższe miejsce na Grossa Olympiaschanze. Zawody wygrał Lanišek, ale chyba tylko i wyłącznie z tego powodu, że Kobayashiego długo przetrzymywano na górze, ze względu na warunki, które przed skokiem Japończyka zwariowały. Mimo wszystko arcymistrz dał sobie radę i skończył na drugim miejscu na pudle. Zniwelował też stratę do Niemca z trzech do jednego i ośmiu dziesiątych punktu. Najlepszy z Polaków Kamil Stoch na dwudziestym miejscu.
Yy, próba mikrofonu. Okej, jest działający. Yy, czekaj, gdzie mam zaś kurwa? drugiego stycznia i trzeci przystanek turnieju. Pogonili się chłopaki w Niemczech, przyjechaliśmy więc na świnie do Innsbrucka. sześćdziesięciu trzech skoczków i debiut Stefana Embachera, czyli jednego z miliarda austriackich talentów. Na starcie zabrakło również Weigula i niemieckiej krajówki. W treningach brylowali Kraft i Herl, a Polacy skakali na tyle dobrze, że zaczęli się plasować w drugiej dziesiątce stawki. W eliminacjach wiatr zwariował, co powodowało, że przedłużały się one niemiłosiernie. Zgarnął je Lanišek przed Kraftem i Kobayashim, ale dwunasty w nich był Kamil Stoch, a Dawid Kubacki podpatrzył wyjście z progu chyba u Kasperiego w Valto, choć i tak zrobił to tak nieudolnie, że dzień później zawody mógł oglądać z trybun. Znowu lekko poniżej oczekiwań spisali się Niemcy, co przyniosło nam pary takie jak Laje z Raimundem, Geigera z Kotem, Paszkę z Żyłą, Wąska z Fubertem, Stocha z Forfangiem, Zografskiego z Embacherem czy Zniszczoła z Kraftem. Trzeci dzień stycznia przyniósł najpierw serię próbną, serię, w której poskakali se chłopaki z Austrii i Japonii, ponieważ pierwszych siedem miejsc zajęli. Wygrał Herl przed Fettnerem i Kobayashi. Bożą odległość sto dwa metry skoczył Czofenik, co automatycznie przyznało mu polskie obywatelstwo, ale wiecie co, nie mówcie mu tego. Niech, niech się nie dowie o tym, ale my o tym wiedzmy, on nie musi. Konkurs. Jak zawsze w myśl zasady safety first, wiatr na Bergisel wiał wszędzie, tylko nie tam, gdzie powinien. Co wykorzystał oczywiście ten czeski parodysta wciskania świateł, ale o tym później. Maciej Kot niestety nie pokonał Geigera, a miał na to sporą szansę. Żyła zdeklasował Piusa Paszkę, co spowodowało, że niemiecki Stefan Hula odpadł już całkowicie z wyścigu o dobre miejsce w turnieju czterech skoczni. Fartem do drugiej rundy wślizgnął się Wąsek, a Stoch i Zniszczoł oddali przyzwoite próby. Totalnie na stracenie został puszczony Alto. Pamiętajcie, safety first. Chyba że mówimy o skokach narciarskich, gdzie światełkowym jest człowiek, który obsługując skrzyżowanie, nie wiem, w miejskim zarządzie ulic i mostów gdzieś w Pradze spowodowałby karambol na pięćdziesiąt aut. Koudelka wykolegował z dobrego wyniku Graneruda, a odnotować warto jeszcze próby Lovrokosa, Tandego, ale tylko i wyłącznie dlatego, że sto siedemnaście metrów pozwoliło mu wywalić z konkursu Fettnera, sto dwadzieścia sześć metrów Embachera, sto dwadzieścia sześć i pół Rena Nikaido, czy wyrównaną parę Petera Prevca z Christopherem Eriksenem Sundalem, którą niestety przegrał Słoweniec. Na półmetku prowadził Jan Herl po kapitalnym skoku na sto trzydzieści cztery metry przed Ryoyu i Lovrokosem. Czwarty był Żyła, dwudziesty Stoch, dwudziesty piąty Zniszczoł i dwudziesty dziewiąty Wąsek.
W drugiej serii Polacy poprawili się sto dwadzieścia jeden i pół Wąsek, sto dwadzieścia i pół Zniszczoł i kapitalnie Stoch, który skokiem na sto trzydzieści metrów zakończył prawie trzyletni okres bez skoku poza H S w konkursie Pucharu Świata na dużej skoczni. trzynaście i sześć dziesiątych punktu nad Laje i mogliśmy mieć nadzieję na top dziesięć. Dobre skoki oddali też Granerud i Tschofenig, który o kolejne prawie dziesięć punktów wyprzedził Stocha. Wiatr zaczął się pogarszać. Kraft musiał na skok poczekać prawie dziesięć minut. W ogóle od momentu skoku Stefana wiatr zaczął rozdawać karty. Kolejną ofiarą czeskiej bestii został Piotr Żyła, który nie mógł liczyć na łaskawe potraktowanie. sto piętnaście metrów dało mu spadek o dziewiętnaście lokat. Kto jednak miał, ten wytrzymał dwubiegunowość Sedlaka i zwariowany wiatr. Herl skokiem na sto dwadzieścia siedem i pół metra przypieczętował swoje drugie zwycięstwo w konkursie przed Ryoyu Kobayashim i Michaelem Hajdekiem. Najlepszy z Polaków Stoch na jedenastym miejscu, w turnieju jest piętnasty. piątego stycznia, dzień przerwy po skoczni, którą chciałby wysadzić chyba kur... każdy zdrowo myślący fan skoków narciarskich. Mieliśmy do czynienia z obiektem, z najazdem o długości odpowiadającej trasie Katowice-Warszawa i to jeszcze tą starą gierkówką, czyli najdłuższa trasa. Paul Außerleitner Schanze, pięćdziesięciu dziewięciu skoczków w stawce. Ci, którzy chcieli zobaczyć, jak skacze Embacher, to musieli sobie jakoś ogarnąć transmisję Pucharu Kontynentalnego z Gapa, bo w jego miejsce pojawił się Marco Vergeter. W pierwszej serii treningowej wygrał Kobayashi, po czym stwierdził, że w sumie to on sto procent normy wyrobił i poczeka se do eliminacji. Drugą wygrał Aigner, a Polacy spisali się naprawdę z niezłej strony, co potwierdzili również w wygranych przez Ryoyu kwalifikacjach. Cała szóstka awansowała do konkursu, a wśród pojedynków warto wspomnieć Aigro z Lindvikiem, Zniszczoła z Sundalem, Kota z Tschofenigiem, Kubackiego z Laje, Tandego z Geigerem, Raimunda z Forfangiem, czy kończącą serię parę Deschwandena z Ryoyu. W Święto Trzech Króli Kraft wygrał serię próbną, a Zniszczoł i Stoch znaleźli się w top dziesięć. Niesamowite. Jednak w samych zawodach tak dobrze już nie było. Przy delikatnym wietrze w plecy i mokrym śniegu z trzynastego rozbiegu ruszyły zawody. Kot przegrał z Danielem Tschofenigiem, a Piotrek Żyła znowu na fardzie prześliznął się do drugiej rundy. Pary wygrali też Stoch, Zniszczoł i Kubacki, a Paweł Wąsek miał drugi wynik wśród lucky loserów. Świetnie skoczył znowu Granerud, który uplasował się tym razem w top dziesięć przed Wellingerem, a prowadzący po pierwszej serii Kobayashi wyrobił sobie już ponad dziesięć punktów przewagi nad Niemcem. Drugi na półmetku był Kraft, a trzeci Lanišek. Słabe dwudzieste trzecie miejsce zaliczył Jan Herl, który w drugiej serii zaliczył mega awans. Skokiem na sto trzydzieści siedem i pół metra wyprzedził trzynastu konkurentów, w tym piątkę Polaków, która w drugiej serii oddawała drugi skok. Szkoda mi Stocha. Drugi skok odbił tak naprawdę z buli i doleciał zaledwie do punktu konstrukcyjnego. Mimo wszystko jest się z czego cieszyć. Trzech skoczków w drugiej dziesiątce mieliśmy pierwszy raz w tym sezonie. Widać Progres u naszych, co oznacza, że Tomas powoli gotuje.
Gotuję gulasz. Masz, spróbuj, nabierzesz sił.
W czubie stawki presji niestety nie wytrzymał mister Wierszancen i zjechał do trzeciej dziesiątki. Kraft przeskoczył Ryoyu, który mimo czwartego drugiego miejsca z rzędu mógł cieszyć się ze złotego orła numer trzy w swojej karierze. Pudło uzupełnił Lanišek z kapitalną próbą na sto czterdzieści jeden metrów. Nieważne co zrobisz, i tak przyjdzie jakiś Azjata i zrobi to lepiej. Ryoyu Kobayashi dołącza do Recknagela, Wirkoli i Stocha i zgarnia swój trzeci turniej w karierze. Ma dwadzieścia siedem lat, więc gdyby znów wszedł na najwyższy poziom w niedalekiej przyszłości, cztery wygrane Weissfloga czy chociażby pięć Ahonena mogą być zagrożone. Ryoyu jako jedyny zrobił to będąc cztery razy na drugim miejscu, czyli jako pierwszy skoczek w dwudziestym pierwszym wieku wygrał turniej czterech skoczni, nie wygrywając żadnego z konkursów. Liczby do zapamiętania to tysiąc sto czterdzieści pięć i dwie dziesiąte punktu, czyli nota, jaką zgarnął Japończyk, trzysta dwadzieścia, czyli ilość punktów zdobytych w drugim periodzie zimy przez Ryoyu, co oznacza, że został najlepiej punktującym w drugim periodzie zimy, sto czterdzieści dziewięć, czyli ilość punktów zdobyta przez Polaków we wszystkich konkursach turnieju, piętnaście, czyli najwyższa pozycja zdobyta przez Kamila Stocha w siedemdziesiątej drugiej edycji turnieju. Ten turniej nie obfitował w jakieś niezapomniane skoki, no może poza sto trzydziestoma metrami Stocha, dlatego skokiem turnieju zostają sto trzydzieści cztery metry Herlas Bergisel. Zawodnikiem turnieju zostaje Ryoyu Kobayashi za ikoniczny wyczyn, o którym wspominałem już wcześniej. Zaskoczeniem turnieju zostaje Ren Nikaido za to, że jak widać ustabilizował się na poziomie drugiej dziesiątki. Rozczarowaniem niemiecko-austriackiej gonitwy zostają Gregor Deschwanden i Halvor Egner Granerud za to, jak słabo wypadli podczas tej edycji. Następnym przystankiem jest polski turniej. Dla tych, którzy oglądali skoki w czasach, kiedy w kalendarzu był F I S Team Tour, to powinno być coś, co przypomni nam te czasy, gdzie mieliśmy świetne zawody nieraz w Oberstdorfie, w Klingenthal i w Willingen. Tym razem będzie to Wisła, Zakopane i Szczyrk. A ja dziękuję serdecznie za oglądanie. Był to kolejny odcinek Punktu H S. Mam nadzieję, że ta seria Wam się podoba. Jeżeli tak, dajcie nam łapkę w górę, zostawcie nam suba. Zapraszam do linku w opisie, gdzie znajdziecie wszystkie linki do naszych socjali, i tych moich prywatnych, i tych naszych podnartowych. Następny Punkt H S zaraz po polskim turnieju. Mówił do Was Rudek. Na razie, cześć.
Ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time.